Serdecznie witamy w imieniu organizatorów i wszystkich uczestników. Pana Wojciecha Ząbika, Starostwo Powiatowe, członka zarządu w Lubaniu. Również gorąco i serdecznie pozdrawiamy. Panią Gabrielę Pijanowską, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji, Kultury i Sportu, przepraszam. Pana Zbigniewa Kudlika, prezesa Polskiego Związku Kajakowego do spraw kajakarstwa górskiego, również gorąco witamy. Oczywiście serdecznie i gorąco pozdrawiamy pana prezesa Artura Fabiańskiego, który nam tak wspaniale zorganizował dzisiejszą imprezę. Oraz pozdrawiamy również panią Alicję Stanów, szefa kolegium sędziów i sędziego głównego tych dwudniowych zmagań. Panią Alicję Stanów również gorąco pozdrawiamy. A zatem, droga młodzieży, drodzy Państwo, szanowni goście, przystępujemy do oficjalnego ogłoszenia wyników w kolejności rozgrywanych konkurencji. W dniu wczorajszym rozegrane zostały konkurencje kajaków jedynek mężczyzn w ramach Pucharu PiS-u. W kajakach jedynkach zwyciężył Maciej Okręglak, Start Nowy Sącz. Na miejscu drugim Michał Pasiuk, również Start Nowy Sącz. I na trzecim Mateusz Polaczyk, AZS AWF Kraków. Bardzo proszę wyczytanych zawodników o wyjście na podium. Natomiast panią Gabrielę Pijanowską, pana Zbigniewa Kudlika i panią Małgorzatę Gut-Twardowską proszę o wręczenie nagród. Maciej Okręglak, Michał Pasiuk i Mateusz Polaczyk. Tak, zdjęć jak najwięcej i propagować tą naszą piękną dyscyplinę i te wspaniałe wyniki na czele z Mateuszem Polaczykiem, wicemistrzem świata. Zresztą do tego będziemy wielokrotnie jeszcze wracać. Kanadyjki jedynki mężczyzn w ramach Pucharu PiS. Miejsce pierwsze Arkadiusz Nieć, Start Nowy Sącz, Piotr Stepański, Krakowski Klub Kajakowy, miejsce drugie i Igor Stupa, AZS AWF Kraków, przypomnę, wychowanek tutejszego klubu Pisa Leśna.
O wręczenie nagród poproszę panią Alicję Stanów, pana prezesa Fabiańskiego i pana przedstawiciela powiatu, starostwa powiatowego, pana Wojciecha Zębika. Arek Nieć, Piotr Szczepański, Igor Sztuma. Gorące brawa! Kolejną konkurencją dnia wczorajszego Pucharu Kwisy była konkurencja kajaków jedynek kobiet, w której zwyciężyła mistrzyni Polski Natalia Pacierpnik, Krakowski Klub Kajakowy. Miejsce drugie Monika Liptak, Klub Sromowce i Agnieszka Nosal, AZWS Kraków na miejscu trzecim. Poproszę już tradycyjnie panią burmistrz, pana prezesa Kublika i panią dyrektor Gabrielę Pijanowską. Oczywiście ja chcę tutaj jedno słowo wrzucić. Natalka, tak jak i pozostałe zwyciężczynie, medalistki tegorocznych mistrzostw młodzieżowych są na badaniach antydopingowych, stąd ta nieobecność zresztą usprawiedliwiona. I kolejna czwarta już konkurencja T2 mężczyzn Puchar Kwisy. Bracia Jakub i Andrzej Brzezińscy, oni wczoraj zdecydowanie zwyciężyli. Na miejscu drugim Karol i Marcin Kasprzakowie i na miejscu trzecim Piotr Szczepański, Zaręba Dariusz. Proszę o wystąpienie wyczitanych na podium, a panią Alicję Stanów, pana prezesa Fabiańskiego i pana Wojciecha Zębika proszę o dokonanie wręczenia medali.
Fabian, zaraz my wychodzimy.
Jakub i Filip Brzeziński, Andrzej Brzeziński, Karol Marcin Kasprzak, Darek Zaręba i Piotr Szczepański. Jeszcze raz gorące brawa.
No, teraz jak znaleźli go. Jego jeszcze jednego. Robił kwalifikacje to chyba, nie? No wiem. Nie wiem, jak on się nazywa. Zaraz przypomnę. Był na liście nawet. To jeden. A, mistrz świata.
I piąta konkurencja w ramach Pucharu Kwisy, Kanadyjki jedynki pań. W konkurencji tej najlepszą okazała się Anna Ingier, Start Nowy Sącz. Na miejscu drugim Sara Ćwik, również nowosądecki Start i Agnieszka Mosal, AZS AWF Kraków. No, dekoruje oczywiście tradycyjnie już pani burmistrz, tak, w towarzystwie oczywiście pani dyrektor i pana Kubika. No myślę, że już państwo się przyzwyczaili i wywoływać do tablicy nie trzeba.
Zostaw to!
Gorące brawa, małe, małe te brawa były dla pań, które przecież w najtrudniejszej konkurencji rywalizowały. Mało do tego jeszcze musiały te przeszkody palikowe pokonywać. Konkurencją kolejną Pucharu Kwisy kajaki jedynki młodziczki. Sara Ćwik, Start Nowy Sącz, miejsce pierwsze, Klaudia Zwolińska, również Nowy Sącz i Wiechec Aniela AZS AWF Kraków. Pana prezesa poproszę i pana Wojciecha Dębika w towarzystwie pani Alicji Stanów, która nam znakomicie zorganizowała komisję sędziowską, która działała bardzo sprawnie. Nie mówię, że szybko, bo to nie na tym polegało. Jeszcze raz gorące brawa.
C1 Młodzicy. Bartosz Orłowski. Drzewica przed Dominikiem Janurem z Nowy Sącz i Wiktorem Czają Pieniny Szczawnicy. Bardzo proszę o wystąpienie. A pani burmistrz, pani dyrektor, pan prezes Kudlik, tak.
Dopiero będzie telewizja. Telewizja dopiero będzie.
Orłowski, Janur, Czaja. Jeszcze raz gorąco nagradzamy brawami. K1 Młodzicy. Miejsce pierwsze w Pucharze Kwisy wywalczył reprezentant Sokolnicy Krościenko Jakub Brzeziński. Grzesiu Gargasz, Nowy Sącz na miejscu drugim i Krzysio Majerczak Pieniny na miejscu trzecim. A pana prezesa Fabiańskiego poproszę w towarzystwie pani Ali i pana Wojtka Zębika, przedstawiciela Starostwa Powiatowego w Lubaniu. Brzeziński, Gargasz, Majerczak. No, myślę, że w przyszłości pójdziecie w ślady Mateusza Polaczyka, co nie? Jak tak, to jak mówi klasyk. Kanadyjki dwójki młodzików. Bartosz Orłowski, Nowak Przemysław, LKK Drzewica. Na miejscu drugim Grzesiu Gargas, Wiktor Sandera, Start Nowy Sącz i Wiktor Czaja oraz Krzysio Majerczak, Pieniny. Pana prezesa Kudlika poproszę, aby w towarzystwie pań dokonał kolejnej dekoracji medalami najmłodszych adeptów C2. No oni mają wzorować się na Pochwale i Szczepańskim. To chyba też wiedzą. Jacek uciekłeś.